Yy,
Czyli to ona cię poderwała.
To znaczy, to, to nie...
<laughs> To jest też potencjalna hipoteza, bo w przeszłości też e, musimy to powiedzieć, miałeś wobec niej pewne zadanie operacyjne, zdobycie jak największej liczby informacji ze środowiska przestępczego. Musiałeś się do niej zbliżyć. Czy nazwałbyś tą relację romansem?
Ja powiem tak. Yy...
Ale szczerze.
Tak, tak, ja będę szczerze, szczerze, ja nie mam tutaj nic do ukrycia. Zresztą mam już teraz taką sytuację, dobrze o tym wiesz, że jestem kompletnie niezależną osobą. I yy, powiem tak. Yy, w momencie, kiedy, kiedy stało się to zabójstwo, nawiązałem z nią kontakt. Yy, przecież ona, nie, ona mogła postąpić w ten sposób, że powiedzieć oficjalnie, nie wiem, proszę pana albo słuchaj, yy, nie, nie mam ochoty mieć z tobą kontaktu, tak? Dla mnie, dla mnie kontaktem jest prokurator, ponieważ on prowadzi sprawę. Będzie mnie oficjalnie wzywał na przesłuchania, no to ja będę z nim po prostu, będę z nim rozmawiała. Ona tego nie zrobiła, tak? Przecież to nie było tak, że ja tam na siłę umawiałem się z nią, dzwoniłem do niej, raczej to było odwrotnie, to ona dzwoniła, przyjedź, tak? Przecież pamiętam pierwsze spotkania u niej w domu.
Czyli to ona cię poderwała.
To znaczy, to, to nie...
<laughs>
Ja tego tak nie nazwę.
Okej.
Ona, jeżeli tutaj poruszasz ten wątek osobisty, tak? To do, do, niego, do, do niego za chwilę wrócimy. To ona to zrobiła z pełną premedytacją, bo chciała sobie z tego, chciała mieć z tego jakąś korzyść, tak? Tak ja ją oceniam jako osoba.
Znaczy, chcesz powiedzieć, że z pełną premedytacją nawiązała z tobą romans. To masz na myśli.
Bliskie relacje. Za bliskie relacje.
Bliskie relacje. Okej. Czyli czy bliskie relacje nazwałbyś romansem? Bo to jest różnica, bo wiesz, jak działa w, w tym kontekście złamane serce, kiedy relacja nie idzie tak, jak od tego oczekuje jedna ze stron.
No tak, ale słowo złamane serce, to ja czytam to, że, że co, że była zakochana we mnie?
No nie, że jeśli, no, jeśli, jeśli kogoś, jeśli z kimś się spotykasz, z kimś masz taką bliską relację, w pewien sposób dochodzi do jakiegoś, do jakichś zbliżeń, to wówczas, kiedy druga osoba dowiaduje się, że była dla ciebie tylko pewnym zadaniem operacyjnym do wykonania, no to jest pewnego rodzaju rozg- rozgoryczenie, jest pewnego rodzaju żal i jest takie, że potrafisz się zawieść na osobie, której zaufałaś.